Nie chowaj się, bo możesz ich nagrywać.
Możesz. Patrz to. Patrz na policję.
No.
Policjant wchodzi na dach.
No.
Zobacz. Chodzi tam przez rurę.
No, no robię sobie trening, no.
To będą ćwiczenia.
Trzy. Dajcie im spokój. Leją pizdu.
Nie, dawaj, to ci jedzie, nie.
Kurwa, i to też...
Dzie dziecko tam zasnęło?
Ej. Psy to też, kurwa, istoty są, nie?
Nie, tam jest... Tam jest jakiś koleś.
Dajcie im spokój, no. Nie chcę poćwiczą. Na nogi.
Dawaj, dawaj. Nie wiem, że jakiś...
Ej, jedziemy, bo jest ósma, nie?
Poczekaj. Czekaj.
O, idzie coś, no. Ale mi się wkręciło, nie?
A ten sobie zjedzie, patrz teraz.
Ja pierdolę.
Kurwa, ale mi się wkręciło. Do wody, do wody!
Ej.
Do wody wszedł.
No to po akcji.